Pytam czemu, jak, dlaczego wciąż psujemy świat, kolego. W zimie nagle są upały, żaby gdzieś pouciekały. A dlaczego świat zielony został przez nas zaśmiecony? Wciąż oszczędzać wodę trzeba i ginące chronić drzewa. Nie dla sławy, nie dla chwały, pomyśl i zrób kroczek mały, by był lepszy świat nasz cały.
Dzisiaj opowiem wam, dlaczego mam dobre zdanie o bocianie. Dlaczego? Bo wśród ludzi nie wszystkie ptaki mają dobrą opinię. Leniwa kukułka tylko patrzy, żeby komuś podrzucić swoje jajka. O sroce mówią, że złodziejka. A bocian to co innego. Wszyscy go lubią. Naszego Wojtka poznaliśmy podczas wakacji.
I tak. A, a właściwie to dopiero chcieliśmy bliżej się z nim zapoznać. A, a, co?
A ty dokąd? Ptaków nie należy niepokoić. Ciekawe, czy chcielibyście, żeby ktoś wchodził do waszego mieszkania po drabinie.
No nie chcielibyśmy. To był głupi pomysł. Wakacje jak zwykle mijały bardzo szybko. Aż któregoś ranka oba bocianiątka rosły jak na drożdżach. Ale kiedy przyszła pora latania, to ten drugi poleciał, a Wojtek nie.
O, ojej!
Tym razem pan gospodarz sam przyniósł drabinę.
O, czasem trzeba zrobić wyjątek. No, to mamy kłopot.
I potrzebna była interwencja weterynarza.
O, dzień dobry.
Skąd ten sznurek?
Często rolnicy zostawiają go na rżysku po żniwach. Bociany zanoszą go do swych gniazd, a jeśli taki sznurek zaciśnie się przypadkiem na bocianiej nodze, to wtedy o nieszczęście nie trudno.
Dziękujemy, panie weterynarzu.
Dziękujemy, panie weterynarzu.
Kiedy kończyły się nasze wakacje, Wojtek już całkiem nieźle fruwał, ale nie byliśmy pewni, czy nadrobił opóźnienia. Mądralińska Kaśka wyjaśniła, że...
Bociany mają przed sobą daleką drogę. Cała Europa, Cieśnina Bosforska, Afryka.
I dlatego nie zabierają w podróż osobników słabych albo chorych.
To co będzie z Wojtkiem?
Ale kaktus był przekonany, że nawet gdyby Wojtek został na zimę, to na pewno ktoś się nim zaopiekuje.
Nie ktoś, tylko pan gospodarz. A w kurniku nie będzie mu źle.
Mimo to wypatrywaliśmy wiosny, żeby się o tym osobiście przekonać. A Kaśka powiedziała, że jak jej tam nie weźmiemy, to już koniec z przyjaźnią. No to wzięliśmy. W starym gnieździe zamieszkać nie mógł, bo to rodziców. Więc pan gospodarz pomógł mu założyć nowe, na szczycie nowej stodoły.
Jeszcze wpadłoby mu do głowy, żeby założyć gniazdo na słupie energetycznym. A tak zawsze bezpieczniej.
A jak się ma taką podstawę pod mieszkanie, to o narzeczoną nie trudno. Słyszałem, że na zachodzie Europy o bociany dużo trudniej, a do nas zawsze wracają. Ale za tę wierność trzeba się z sympatią odwdzięczać. Wracajcie do nas co roku!
Dofinansowano ze środków Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej.